Juhu! Jedziemy do wielkiego miasta, słuchajcie! Dawaj, SmileSlow, nie zamulaj tam! Jedziemy, jedziemy, bo nam, słuchajcie, samolot zaraz odleci, a my lecimy do innego kraju.
Jedziemy, dawaj SmileSlow za nami.
Przez niego się spóźnimy, widzicie? Czekamy na SmileSlowa cały czas, bo on tam powoli jedzie.
Sebek!
Co jest grane?
Przed nami są potwory, uważaj, nie podchodź tak blisko.
Jakie potwory? Ej, skąd one się tu wzięły? Przecież to miało być miasto bezpieczne. O co chodzi?
Co się stało? No nie wiem, szkielety, zombiaki tu są.
Czekaj, dobra. Zakładaj elytrę, zakładaj elytrę. Masz czy nie masz, czy ci dać?
Musisz mi dać, ja nie wziąłem, ja mam skrzynkę, bagaż tylko.
To trzymaj, trzymaj, ja ci dam, przecież miałeś się spakować. Trzymaj tutaj fajerwerki.
SmileSlow, zabrałeś mi elytrę, oddawaj.
Ej, uciekamy stąd, uciekamy stąd, bo tutaj są zombiaki, zaraz nas zobaczą i zaatakują. Tutaj jeszcze mamy, co tu jest, pająków tyle? I szkieletorów nawet.
Czekaj, ja pokonam go.
Ej, no, nie, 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 nie próbuj nawet, nie próbuj nawet, bo on cię rozwali. Dobra, odlatujemy stąd, za mną, Alek, gdzie jesteś?
Okej, dawaj. Uciekamy, za tobą, lecę.
O, dobra, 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 lecimy, lecimy. Uważajcie na linie, które tutaj prąd dają do tego miasta. Słuchajcie, ogólnie, widzowie, czekajcie, Alek, zatrzymajmy się tu na dachu.
No trzeba uważać.
Chodź tutaj do mnie.
Okej, lecę, lecę. Zium.
To jestem na tym domku, o dobra. Niech SmileSlow tu też przyjdzie. Słuchajcie, jesteśmy w wielkim, ogromnym mieście, normalnie jak w stolicy, nie? My mamy stolicę Warszawę, a w Minecrafcie jest stolica pod nazwą, jaką, Alek? Przypomnij mi?
Minecraftowicolandia.
Tak jest, dokładnie, jesteśmy w Minecrafticowalandii i słuchajcie, musicie zostawić łapeczkę w górę, bo naprawdę daleko tutaj jechaliśmy, a ogólnie nie, to nie jest nasz cel, to miasto. Naszym celem jest drugie państwo, tylko żeby dojechać, albo no dojechać się nie da do drugiego państwa, możemy tylko i wyłącznie dolecieć, bo lecimy aż na wyspę, także słuchajcie widzowie, zasługujemy na łapeczkę w górę i oraz subskrypcję.
Dokładnie tak.
Subskrypcja też jest bardzo ważna, nie zapomnijcie o niej, bo dobijamy u mnie 300 tysięcy, u Alka 200, także klikajcie, jeżeli chcecie i możecie, byłoby nam miło, a my idziemy. Idziemy, idziemy w stronę, ale ja już się trochę zgubiłem, bo żeśmy polecieli i tu wylądowaliśmy.
No ja poleciałem za tobą, więc ja też tak za bardzo nie wiem.
Dobra, to miasto chyba nie jest aż tak wielkie, żeby się tutaj zgubić, także szukamy lotniska. Mamy na to, czekajcie, na którą mamy bilety? Trzeba sprawdzić. Cyk, wchodzimy tutaj.
Która?
14:15, dzisiejszy dzień. Dobra, to mamy jeszcze 2 godzinki. Panie, zdążymy, bez pośpiechu.
A to na luźniku, to na elytry nie musimy odpulać.
Dawaj do góry, dawaj do góry. Siup, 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 siup. No leć Sebek, leć Sebek, nie, muszę na coś wejść.
Myślisz tak, o, patrz, czekaj. Ho, ho, czekaj.
Dasz radę?
O, dobra, no prawie poleciałem.
No, nie, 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 musimy na coś wejść chyba, ty.
O, lecę!
O, dałeś radę? Czekaj, ja też spróbuję, ja też spróbuję.
No, udało mi się.
Leć, Sebek, leć w kosmos! No nie, ja nie chcę lecieć. No ty, ja nie mogę wystartować, czekaj. I hop, siup, lecę.
Dasz radę.
No nie, no nie lecę, nie lecę, mam problem. Muszę wejść na dach albo coś, albo tutaj stąd, o, z płotu odlecę. Chodzę w ogóle komuś po płotach, tutaj mieszkają inni mieszkańcy, dlatego im nie chcę też przeszkadzać. Dobra, wejdę tu? Nie wejdę tu. Ajajajaj, dobra.
Miejmy nadzieję, że teraz polecę. Siup, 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 lecimy. Ej, nie, nie, wylądowałem, nie wyszło mi.
Prawie ci się udało, nie martw się, kiedyś ci wyjdzie.
Czekaj, czekaj, ja się nauczę, bo ja tą elytrą długo nie latałem, ale kto ma doświadczenie, ale kto już latał kupę lat. Hop, siup, lecimy.
No, ja całe życie latam z SmileSlowem.
Nie, no ty, no nie mogę wystartować. Chodź tutaj do mnie, pokaż mi, jak stąd wylecieć.
No, patrz, musisz wziąć.
O, dobra. Aj, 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 aj.
Skakujesz sobie tutaj, nie?
No, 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 no.
Nawet możesz sobie tak ozać rozpęd, biegniesz, skaczesz i musisz drugi raz spację wcisnąć.
<laughs> Dobra, lecę! Jest! Latam! O, jest SmileSlow!
Dobra, ej!
Haha! Dobra.
Padłem.
Jak to padłeś? Jak to padłeś? Ej, przecież my na lotnisko mieliśmy jechać. Gdzie ty się odrodziłeś? Alek! Halo? O nie. Alek padł. Ej, mamy problem! Nie ma z nami Alka! O nie, zaraz ja padnę, jak spadnę. W ogóle mam mało tych serduszek. Ej, SmileSlow, chodź tutaj za mną, żebyś się nie zgubił. Musimy lecieć na lotnisko. W stronę lotniska miejmy nadzieję, że Alek sobie poradzi, słuchajcie, że nas odnajdzie. Oby tak było, a na razie to szukamy lotniska. W sumie Alek miał mapę, a ja nie mam mapy, więc muszę lecieć na oślep. Ale dobra, miejmy nadzieję, że miasto nie jest aż takie duże, ale ciężko tą elytrą się lata. Dobra, to chyba to lotnisko. Mam. Albo nie. Czekajcie, to jest lotnisko? Nie, to jest jakiś blok. Ja pójdę się zapytam. Pójdę, może ktoś będzie, się zapytam. SmileSlow, dawaj tu, tu jestem. Nie wiem, też się zgubił. Dziwna sprawa. Dobra, wchodzimy, po prostu się zapytamy, w którą stronę jest lotnisko. Halo, jest tu ktoś? Halo?
Lecę!
To ja Sebek.
O, cześć.
Alek? SmileSlow? A skąd wy się tu wzięliście?
Przez sufit wpadłem.
Co? Akurat do tego budynku? Przecież jest milion budynków dookoła innych, a ty akurat do tego wpadłeś?
Bo słyszałem jak krzyczysz.
O chłopie, ej, fajnie. Dobra, a tu co mamy? W ogóle coś dostałem, ty. Spaczony grzyb. O, to dla ciebie, Alek. Trzymaj grzyba i słuchaj, chyba wydawało mi się, że dolecieliśmy na lotnisko, ale nie wiem teraz, to jest lotnisko?
Ej, lotnisko! Jej!
To jest lotnisko?
Gdzie są samoloty?
Nie wiem, no powinno być, nie?
Ej, nie ma samolotów, tylko koparki jakieś są. Po co mi koparki są?
Czekaj, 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 już patrzę, już oglądam. Ej, ale tutaj już jest jakieś morze, kontenery czy coś takiego?
Grupowa konstrukcja.
Grupowa konstrukcja, nie wiem, co to znaczy.
Ej, to jest plac budowy.
Plac budowy to jest?
No.
A, dobra. Słuchaj, my na placu budowy nie potrzebujemy być, my musimy dolecieć na lotnisko. Tylko jak myślisz, w którą stronę? Musimy latać koło siebie, żeby się nie zgubić. Jestem w chmurach, dawaj do góry, Alek.
W chmurach, dobra, ja jestem w górze. Okej, widzę cię chyba.
Widzisz? Dobra, dawaj do mnie, dawaj do mnie. Ty to ja coś chyba kojarzę, ja tu jakbym kiedyś był. Normalnie tutaj gdzieś powinno być lotnisko, Alek.
Tu jakieś metro jest, widzę, jakieś hotele.
To jest metro?
To może, no tam za nami było jakieś takie tory.
To dawaj, wchodzimy tu do środka, albo nie, nie, bo tam było pusto, to może nie. Może tutaj. Ej, ananasy, ananasy, wow, mam, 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 mam.
Ale uważaj, uważaj.
A nie, to jakieś sztuczne są, ty, co to jest?
Jakie ananasy. Ej, sztuczne drzewa tu są, ty.
Sztuczne drzewo to jest, chłopie, oszukali mnie.
Co za oszuści, złodzieje!
Chłopie, z plastiku to jest zrobione.
Z plastiku zrobione drzewo, no niemożliwe. Ej, co jest grane?
Jaka masakra, ty.
Ty, a dawaj do tego domu, w ogóle masz coś do jedzenia, bo jestem głodny. Mam takie bagaże ciężkie, że życie mi szybko zanika, nie?
Nie mam. Ej, ja zgubiłem swoje bagaże.
Co? Zgubiłeś bagaże?
Wypadła mi skrzynka, jak lecieliśmy.
Nie gadaj! Ej, a co teraz?
Nie mam jej.
A co ty tam miałeś? Kibel i co jeszcze? Ale w ogóle zapomniałem wam mówić, ale on wziął na wakacje, bo my wyjeżdżamy na wakacje, nie? Na drugą wyspę. I ten, on wziął kibel, zapakował. Ja nie wiem, po co mu kibel.
No bo powiedziałeś, że tam nie ma toalety, no to musiałem wziąć ze sobą.
Przecież żartowałem, wszędzie są toalety. Gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
Aha, no to dzięki, no nad tobą jestem.
Dobra, ty, musimy znaleźć SmileSlowa, SmileSlow ma jedzenie.
Chodź, lądujemy. A SmileSlow mam, ja miałem przecież całe jedzenie.
Nie, SmileSlow miał. Ja SmileSlowowi dawałem tam chlebek czy coś takiego, czy jabłka.
No, a gdzie on jest? Aha.
Ty, ale dawaj, dawaj za mną, tutaj asfaltem lecę.
No i tak większość ja miałem.
Musimy...
Asfaltem lecisz, dobra.
Tak, musimy odnaleźć SmileSlowa. SmileSlow! SmileSlow, gdzie jesteś?
SmileSlow, gdzie jesteś?
Poważnie, halo! Przyjdź do nas!
SmileSlow, odnajdź się, halo.
Czekaj, widzisz go gdzieś?
Nie, latam dookoła, nigdzie go nie ma, chyba go zgubiliśmy.
Weź krzycz, weź krzycz, bo mnie gardło boli już od krzyczenia.
SmileSlow, gdzie jesteś?
Halo, halo, SmileSlow! Ej.
Ej, tu światła są, typa.
O! Padłem. O nie, gracz Smiluś doświadczył energii kinetycznej. Chyba wpadłem w ten prądowy kabel. Dobra, klikam odrodzenie, zobaczymy, gdzie się pojawia. I gdzie ja jestem? O!
Siema.
Ale koło ciebie? Dziwnie.
Jesteśmy na środku ulicy, ty patrz.
No, środek skrzyżowania, może zejdźmy, bo nas jeszcze przejadą.
Tutaj światła normalnie są, widzisz?
Ale aut nie ma, a ja straciłem elytrę, fajerwerki i wszystko. O, jest SmileSlow! Halo!
O, SmileSlow, siema, cześć.
On musiał zginąć, ty, że się odrodził w tym samym miejscu. SmileSlow, daj mi elytrę. O, dobra, to też mi się przyda.
O, jedzonko dał.
I daj mi fajerwerki, milion fajerwerek ja chcę, potrzebuję. O, dobra, elytra, fajerwerki. Dobra, jeszcze jedne fajerwerki, ja potrzebuję dużo fajerwerek.
Ty, a podzieliłbyś się z jedzeniem, bo wszystko zabrałeś, tylko zostawiłeś mi grzyba.
No masz, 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 masz. Grzyba też sobie weź. Dobra, już mi starczy tego wszystkiego.
A po co mi ten grzyb? Dzięki.
Słuchaj, SmileSlow, bo zaraz odlatujemy, nie? I wiecie co? Musimy znaleźć jak najszybciej samolot, bo nie odlecimy i będzie problem.
Jak która jest godzina? Która jest godzina?
Która jest godzina?
No.
Czekaj, sprawdzę na zegarku. 13:10. Mamy jeszcze godzinę... Godzinę 10? Tak, dobrze mówię?
Godzinę 5, chyba 14:15 mówiłeś.
Godzinę 5. A właśnie, zgubiłem książeczkę. Tak? Godzina 14:15, dobrze mówisz?
No, coś takiego mówiłeś, no.
No dobra, to mamy spokojnie jeszcze godzinę. No to co, szukamy lotniska. SmileSlow, dawaj, lecimy w górę. Lecimy, lecimy, yo!
Dawaj, lecimy.
Takie... Ej, tu jest po lewej, patrz, jakie kolorowe.
Uuu.
Ty, tutaj coś.
To, ej, to jest to lotnisko?
Nie, chyba nie, bo tu samolotów nie ma, wiesz?
A nie, to parking jest dla samochodów. I tutaj jest ten, pociągi, koleje.
No, ale ogólnie duże tutaj parkingi w tym mieście są, wiesz?
No, a tu gdzieś galeria musi być, jak jest taki duży parking.
No, galeria, a ja chyba lotnisko znalazłem. Dobra, Alek, mam, dawaj do mnie.
Tak, udało ci się? Znalazłeś lotnisko?
Tak, znalazłem lotnisko. Tu jest parking duży i tu musi być... Aj, wyląduj, wyląduj, Sebek! Nie w dół, nie w dół, nie w dół.
Sebek!
Jestem w potrzasku, halo, pomóż mi. Dawaj do mnie.
Jak ja ci mam pomóc? Dobra, lecę!
O, siema, teraz dwóch jesteśmy w potrzasku. Dobra, wchodzimy, zbijamy tu szybę, idziemy do lotniska i tutaj normalnie bilety sobie weźmiemy, czekajcie.
Siema. Dawaj, skakuj! O.
No czekaj, bo nie mogę wejść, tu muszę rozbić tu coś. Aaaa! Ej, dobra, dobra, odleciałem, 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 nie, nie, nie musisz rozbijać.
Co wy robicie? Jak muchy latacie.
Chodźcie, chodźcie, bo te fajerwerki strzelają jak nie wiem, no. O!
Dobra, lecimy.
Ej, próbując uciec przed Ale... Co? Gracz SmileSlow doświadczył energii kinetycznej, próbując uciec przed Alek Diamond?
Uciekałeś przede mną?
No nie. Ej, dobra, to dziwne było, okej, klikamy odrodzenie i pojawiamy się w jakimś domku. Ej, co jest? U góry się teraz pojawiłem koło ciebie, Alek.
Ej, co ty się pojawiłeś obok mnie?
Tak, ale straciłem znowu fajerwerki. SmileSlow, dawaj tu do nas, potrzebujemy ciebie i tych twoich fajerwerek.
Ja już mam coraz mniej tych fajerwerek, mam tylko 17, więc mi też zaraz skończą.
Dobra, to daj nam wszystkim fajerwerki, daj nam wszystkim po elytrze i potrzebujemy jeszcze jedzonka, bo mi trochę zabrakło, bo spadłem z góry. Dobra, weźmiemy, tyle mi starczy, mamy jedzonko, mamy to.
O, patrz!
Okej.
Wszystkie rzeczy nam dał, normalnie cały ekwipunek, całą skrzynkę swoją.
No widzę, będzie problem, jak zginiemy i to wszystko stracimy, nie?
No, to jest chyba ostatnie nasze zapasy.
Dobra, dawajcie, lecimy w górę! Tak jest! Szukamy lotniska dalej!
Czekaj, bo mi elytra się zepsuła.
Juhu!
Nie mogę latać, nie mogę latać.
Co?
O, dobra.
Jak to nie możesz latać? Co się stało?
Nie wiem, przez chwilę elytra nie chciałem skrzydeł otworzyć.
Alek, dobra, teraz na spokojnie, razem z widzami. Widzowie, też się rozglądajcie razem z nami. Czy przypadkiem wy nie widzieliście tutaj jakiegoś samolotu, czy jakiegoś lotniska?
Widzę samolot!
Bo może coś ominęliśmy.
Nie, to ty, dobra, pomyliłem się.
Gdzie? Jaki samolot? Przecież to ja, <laughs> Alek, no poważny jesteś.
No, myślałem, że samolot leci, to ty byłeś.
Dobra, ty, mamy tu jakąś stację benzynową i to dosyć sporą. A jak jest stacja benzynowa, to i są samoloty, co?
Może zatankujemy auto? No, bardziej auta, no ale... <laughs>
<laughs> No wiesz, samoloty też tankują, nie? Tylko że paliwo lotnicze tam jest, co?
Ej, otworzyłem jakiś zawór, dobra.
Gdzie? Uważaj. Ty patrz, tu coś rzeczywiście się otwiera.
Jeszcze nic tutaj nie wybuchło, ty.
Dobra, nie ruszaj, idziemy na stację benzynową zapytać się, w którą stronę lotnisko. Halo, pracuje tu ktoś?
Dzień dobry, dzień dobry.
Halo, halo, czemu tu jest pusty sklep?
Nie wiem, nie wiem. Halo, dzień dobry.
Halo, halo, nie ma tu nikogo.
Jest tu ktoś, halo?
No nie ma tu nikogo.
A może to jest ta automatyczna taka, wiesz, stacja, że sam se nalewasz i płacisz.
A, może ta nowa, rzeczywiście, tak, dobra. Rzeczywiście tak może być. Ty, tu nawet kuchnia jest, czy co to jest?
Ty, a tutaj co jest? Jakiś magazyn? Tu śmietnik jest!
Co tam jest? Śmietnik? A po co ci śmietnik?
No patrz, śmieci są normalnie.
Aha. <laughs> No dobra, ale my śmietnika nie szukamy. SmileSlow! I co, znalazłeś jakieś lotnisko czy coś? Czy nic?
Pop kontener znalazł ze śmieciami.
No kontener ze śmieciami to my też widzimy. Dobra, wiecie co? Zbijamy się do góry i lecimy dalej szukać, no bo stacja benzynowa okazała się złym tym lotniskiem.
No musimy, no lecimy. Lecimy.
Musimy znaleźć prawdziwe lotnisko.
No to lecimy.
Ale teraz już się coraz bardziej nam śpieszy.
Ej, byliśmy już wszędzie, w tym mieście nic nie ma.
Ej, ogólnie bardzo mało czasu mamy, więc się pośpieszcie, radzę wam, bo jak nie polecimy, Alek, to ja ci normalnie...
Zostało z 5 minut chyba jeszcze.
Ja nie wiem, co ja ci zrobię, ale będę bardzo, bardzo wkurzony.
No to co, moja wina, że nie możemy znaleźć się.
Szukaj tego lotniska, musimy stąd odlecieć jak najszybciej, nie ma czasu na nic.
Jak nie ma czasu, czekaj, tu jakiś tunel jest. Ej, tu graffiti jest, chodź tutaj, pa.
Tunel graffiti? Gdzie tu jest tunel graffiti? A, dobra, widzę coś.
Za tobą, tu patrz. O, a tu moby są.
A, spadłem. Gdzie to graffiti jest? Czekaj, ajajaj, muszę podlecieć.
Tu pod mostem.
Dobra, już wlatuję tam.
Tu mnie potwory atakują.
Wow, ile potworów, o stary! Ej, biją mnie, biją mnie, o nie! Szybko uciekać.
Dawaj, załatwi. Ała, ała, podpalił mnie, podpalił mnie.
Ja mogę sobie zjeść, ty, chlebek mogę jeść jak latam. Czujesz to?
Tak, no to super, bo mnie akurat potwory atakują.
No dawaj, uciekaj.
Ale ja chcę to graffiti zobaczyć.
A graffiti chcę zobaczyć. Dobra, idziemy Alkowi pomóc. Alek tu chodzi. Okej.
Chodź tu, tu creepery są.
Idę, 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 idę. Nie, creepery wybuchają, nie!
<laughs> Jeszcze jeden, o, mam je 3 serca, dobra, uciekamy, ja już nie chcę graffiti, ja już nie chcę graffiti, no proszę.
Szybko. Ale tam jest graffiti, ja widzę, fajne graffiti.
No fajne, tylko prawie umarłem.
Ty czekaj, bo one do mnie strzelają też. Dobra, uciekamy stąd. Uciekam razem z Alkiem. Hop i do góry. I co? I co? Nic mi nie zrobicie. Patrzcie, pod mostem lecę. O, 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 padłem, nie, nie żyję jeszcze.
I
Ej, nie mogę wyjść z tego.
jeszcze raz.
Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść z wody. O nie, to coś mnie goni.
O.
Pomóż mi. Halo, pomocy! O, lecę.
Żyję jestem.
Czekaj, lecę do góry! Juhu, udało mi się uciec. Dobra, ej, gdzieś doszedłem. O, jest puste pole! Jak jest puste pole, to muszą być samoloty, bo po polach samoloty latają, nie?
Tak, no oczywiście.
No dobra, no to ty. Ja lecę w stronę jakiegoś pomarańczowego bloku. Nie wiem, dokąd on prowadzi, no ale lecę. Jak najszybciej, wą, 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 wą. Doleciałem, tu jest woda, dobra, a pod wodę jak się zanurzę. O, lecę pod wodą. Ale fajnie, ale lecę pod wodą. Super. Ale jak widzisz coś?
Lecę, ale nic nie widzę.
Ja wleciałem do jakiejś dżungli, chyba z miasta wyszedłem.
Co, z miasta wyszedłeś, to ty wracaj szybko. Ej, widzę autostradę, na autostradzie jestem.
Czekaj, już idę do ciebie. Idę do ciebie, zobaczę, co ty tam widzisz.
No ale gdzie ty jesteś?
No wracam, wracam, bo ja za kolorem pomarańczowym leciałem i muszę się teraz wrócić, bo się zgubię jeszcze.
Ej, też w jakiejś dżungli teraz jestem.
Tak? No to wróć się do miasta, wróć się do miasta, bo to w mieście jest to lotnisko.
No.
Ej, ale mamy pół godziny. Alek!
Jak pół godziny, żeśmy nie zdążymy.
Musimy zdążyć, nie ma innej opcji, dawaj, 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 lecimy, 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 lecimy!
Ej, Sebek, wiesz co? Ty masz zegarek do góry nogami chyba, bo bokiem, bo mamy 5 minut, a nie 30.
5 minut? Ej, rzeczywiście, rzeczywiście pomyliły mi się.
No.
O nie, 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 jeszcze ten czas w Minecrafcie szybciej leci, ale dlaczego tak?
Ej, szybko, musimy znaleźć to.
Szukaj, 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 lecę, lecę. Jak znajdziesz, to podaj kordy, od razu podlecę, tam będzie prościej.
Jakieś domki tu są. No czekaj, no domki jakieś są, widzę, czekaj.
No domki ja też widzę, nic nowego.
No ale ja nie widzę, gdzie jest lotnisko to.
No ja też nie widzę lotniska, jak będziesz widział, to mi powiedz. Czekaj, gdzieś podlatuję.
No bo czekaj, ja lecę, lecę, nie wiem.
Tu są linie wysokiego napięcia, muszę na nie uważać, żeby się w nie znowu nie uderzyć, bo będzie problem.
Ja już specjalnie nisko latam.
Zginę.
Ej, widzę cię.
Gdzie?
Za tobą.
Poważnie? Nie widzę cię.
No hej. Tu jestem.
A tu jesteś, siema Alek.
No.
Dobra, Alek, ale koniec żartu.
Siema, mam 2,5 serca.
A gdzie jest SmileSlow? Dlaczego on się nie odzywa w ogóle?
Nie wiem, może on znalazł już lotnisko i poleciał bez nas.
Nie, no chyba tak nie zrobił, co?
Ty, mamy 2 minuty, no stary.
Dobra, Alek, szukaj, szukaj, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, gdzie jest lotnisko?
No nie wiem, latam za tobą, ale jak będziemy latać w tą z powrotem, to na pewno nie znajdziemy. Dawaj w prawo gdzieś.
To ja lecę w lewo.
No to ja lecę w prawo. O, SmileSlow się znalazł, on też nie znalazł samolotu.
Dobra. Masz coś?
Nie, mam Smileslowa.
Ale szybko, bo nie ma czasu, zaraz ten samolot odfrunie i będzie problem.
Przecież szukam! Ej, mam coś, jakiś plac!
Tak?
Nie, to jest ulica. Dobra, nie, ale tu gdzieś musi być, czekaj.
A ulica, no Alek, nie rób takich fałszywych alarmów.
Jest parking, dobra. Domki.
Też widzę parking i to duży i to nie jeden.
Ała! Rozbiłem się.
No nie, no my widzowie nie znajdziemy dzisiaj tego. Nie, nie ma opcji, no bo jak?
Wow.
Nie, no ja się poddaję, ty, tutaj coś jest. A czemu mnie to bije? Halo? Ej, dostawałem z czegoś. Alek, czy ty fajerwerki we mnie strzelałeś?
Gdzie ty tak lecie? Nie, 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 nie strzelam.
Masz złe fajerwerki! O nie, ej, co się stało? Wow.
Ej, bo ja tu coś widzę.
Ej, doleciałem gdzieś, czekaj, czekaj, ty, mam pół serca i zginąłem. Co jest?
Aha.
Dobra, wiecie widzowie co? Słuchajcie, wróciliśmy na Smilandię. Tutaj normalnie jest najlepiej. Zostajemy i nigdzie nie wylatujemy. Skończyły się czasy, chociaż koło Smilandii jest takie lotnisko nieczynne. Może by się tam przeszedł. Alek, słuchaj, jeszcze jedna sprawa jest, gdzie on jest. Alek się trochę wkurzył.
Ja padłem, ja nie gram w tą grę.
Jak to nie grasz? Chodź tu, wracaj do nas.
Ej, w Smilandii jestem.
O, jest Alek.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj koło ciebie. Dawaj jeszcze podlecimy do naszego starego lotniska. Może oni będą mieli miejsce, żeby nas zabrać.
No dobra, to czekaj, dawaj lecimy.
No to dawaj, lecim, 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 lecim. <laughs> Ej, co ty to fajerwerkami strzelasz? Wow.
Nie wiem, one jakieś takie dziwne są.
Mam mało życia, czekaj, dwa serca. Dobra, ja pobiegnę, ja pobiegnę. W ogóle mógłbyś włączyć to, żeby się życie regenerowało? Bo...
Mogę podlecieć do samolotu bliżej, jak chcesz.
Do jakiego samolotu?
A nie ma samolotu, do lotniska.
Do lotniska, do lotniska. Słuchajcie, widzowie, idziemy do starego lotniska, zapytamy się jeszcze tam pracowników, czy czasem z tego lotniska nie lecą na inną wyspę, chociaż wątpię, wątpię, bo to lotnisko jest bardzo, bardzo małe, a mi się dalej życie nie regeneruje. Halo, włączy mi ktoś regenerację życia, proszę. Czekajcie, patrzymy, patrzymy. O, włączył ktoś, dziękuję bardzo. No. Chociaż ktoś mnie posłuchał, słuchajcie, z lotniskiem nam nie wyszło tam, straciliśmy mnóstwo pieniędzy, mnóstwo naszych rzeczy, które wynieśliśmy z domu i niestety nam przepadły nasze skrzynki, w których mieliśmy cały nasz dorobek.
Sebek, gdzie jesteś?
Idę do ciebie, idę, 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 spróbuję podlecieć, czekaj, siup, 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 siup.
O, dobra, widzę cię, kotu.
A, do góry, do góry, do góry, do góry. O, no nie mogę lecieć, dobra, mniejsza o to. Wywalamy te fajerwerki, one nam już nie są potrzebne. Słuchajcie, to jest nasze stare lotnisko, nie wiem, czy ono jeszcze w ogóle funkcjonuje. Wejdźmy i to sprawdźmy. Czekajcie, mamy info, kasa 1, 2, 3, dobra. O, jest jakaś pani.
Okej, i co?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dobry.
Dzień dobry. Ej, czy to jest Livia?
A to nie jest Livia?
No właśnie. Livia? Ej, co ty tu robisz?
Hej Livia, co ty tu robisz?
Pracujesz tu? Ej, a słuchaj, my chcieliśmy na wakacje lecieć na inną wyspę.
Aha.
Stąd się lata na inną wyspę, czy nie?
No właśnie.
Tak?
Tak się lata?
A na jaką?
No a gdzie mogę polecieć?
Ej, ona pewnie nam głupoty gada.
No.
Ona chce, żebyśmy do wioski obok, do villagerów polecieli.
Tak, <laughs> pewnie tak. I to by lot byłby sekundowy taki.
No właśnie, dobra, zobaczymy, co ona tu odpisze i zobaczymy, czy będziemy mieli. Wszystkie samoloty już odleciały. Co? Wszystkie samoloty odleciały?
To jak to odleciały? Przecież my mamy nośne bilety, albo nie mamy.
Nie, nie, Alek! Alek, zostajemy, zostajemy. Ja jestem smutny, będę płakał.
Ale ja chcę na wakacje, no.
<laughs> Mały Sebek wkurzony jest. Słuchajcie, widzowie, miało być tak pięknie, mieliśmy jechać na wyspę, miało się dziać dużo różnych rzeczy, a tu nic z tych wakacji.
Jakim mały duszy jesteś?
Musimy zostać w domu na Smilandii. Dobra, Alek, słuchaj, idziemy na ryby. Idziemy na ryby.
No chodź, idziemy.
Dobra, widzowie, na razie do jutra, cześć, jestem smutny, będę płakał. <laughs>